Marta wstała dzisiaj bardzo radosna. Wreszcie czuła się lepiej i mogła iść do szkoły. Ostatnie dni trochę kaszlała, trochę smarkała, trochę miała wszystkiego dość, a trochę była po prostu zmęczona. Ale ten dzień miał się zapowiedzieć zupełnie inaczej. Miała pójść wypoczęta do szkoły, radosna i wreszcie coś miało się dziać. Nawet nie zdawała sobie sprawy, jak dużo tego dnia się wydarzy. Tylko wydarzy się nawet jeszcze zanim dotrze do szkoły, bo kiedy tylko wyszła z domu, zobaczyła Pegaza. Pegaz wyglądał na strasznie zmęczonego. Pegaz, co się stało? Zaraz ci wszystko opowiem. Chodź ze mną. Marta wskoczyła na Pegaza i razem przelecieli przez czarną dziurę do krainy Pegaza. Magicznej, ciepłej krainy pełnej słońca i jego otulających promieni. Pegaz, jesteśmy u ciebie, a jestem w kurtce. Wyląduj, bo jest mi strasznie gorąco. Pegaz wylądował, Marta się przebrała, kurtkę złapała w ręce i powiedziała: dobra, to teraz mów, co się dzieje, jak mogę wam pomóc? Oj, Marta, mamy takiego krasnala i on się nazywa Bruno i on nam żyć nie daje. Jak to żyć wam nie daje? On jest straszny, ciągle coś chce, wszystkich zaczepia i nie da się z nim dojść do ładu. Nie rozumiem. Marta była zdziwiona. Przecież krasnale robiły tak zazwyczaj, że wszystkich denerwowały. Wyjątkiem był chyba tylko król krasnali, ale te wszystkie mniejsze krasnale to były takie raczej trudne w obyciu i gburliwe, trochę gderliwe. Więc czymże różnił się ten krasnal? Godzinę później już doskonale rozumiała, czym się różni. Ale wróćmy do początku. Okazało się, że krasnal trafił do Pałacu Królowej Elfów, czyli do miejsca, które Marta świetnie znała. Ostatnio nawet uczyła tam, jak należy myć ręce i myć owoce i warzywa i różne inne rzeczy, żeby potem brzuch nie bolał. Krasnal Bruno chodził po pałacu i zaczepiał po kolei wszystkich. Kiedy zobaczył Martę, natychmiast do niej podbiegł. O! Marta! Marta ma farta! Ha! I zaczął się śmiać. Marta spojrzała na niego zdziwiona. A ty jesteś Bruno. Tak, jestem Bruno i, i wiesz co? I nie podobasz mi się.
O! Marta spojrzała na niego zdziwiona, ale nie zareagowała. Nie powiedziała, że dlaczego, ani nic w tym stylu. Stwierdziła, że Bruno może mieć swoją opinię, chociaż nie do końca podobało jej się, że powiedział to na głos, bo mógł zatrzymać to dla siebie. Hmm. Słyszałam, że jest tutaj z tobą bardzo ciekawie. Próbowała zagadać Marta. Oj, jest. Nie podobasz mi się i to strasznie. Masz krzywy nos. Marta już nawet nie była w stanie zrozumieć, o co mu może chodzić. Mam krzywy nos? Ale ten nos jest krzywo piękny, przynajmniej tak mi się wydaje, że chyba tata mówił, że mam piękny nos, więc co taki krasnal może wiedzieć o moim nosie? O co mu chodzi? Krasnal popatrzył na Martę i powiedział jeszcze coś równie obraźliwego, ale był zdziwiony, bo Marta się wcale nie obrażała. Pewnie nie umiesz grać w szachy. Krasnalu, czy ty jesteś chory? Zadała pytanie, które zupełnie, zupełnie wybiło krasnala z jego toku rozumowania. Jak możesz tak mówić? Jak możesz mnie tak obrażać? Zaczął krzyczeć krasnal. Ona mnie obraża! Ona mnie denerwuje! Trzeba ją do lochu! Marta, cały czas bardzo spokojna, poprosiła Pegaza, żeby powiedział jej, gdzie jest królowa elfów. Pegaz, ja muszę z nią porozmawiać. Z tym krasnalem jest coś nie tak. Kiedy poszła do królowej elfów, królowa elfów siedziała i miała ręce na głowie, a głową skierowana była w dół. Jej oczy patrzyły chyba w buty, albo w ziemię, albo jeszcze gdzieś niżej. Ja wiem, Marta, powiedziała królowa elfów. On powiedział, że jestem najbrzydszą królową elfów na świecie. I ja nie wiem, co robić. Marta spojrzała na królową elfów, ale pomyślała, że mówienie tu za dużo nie pomoże. Zrobiła dokładnie tak, jak tata, kiedy wiedział, że jest smutna. Po prostu podeszła i przytuliła królową elfów mocno. Jest ci z tym źle, prawda? No pewnie, że jest mi z tym źle. Nikt mi nigdy nic takiego nie powiedział. I pomyślałam, że pewnie wszyscy się bali i tylko on mówi prawdę.
Ojej. A myślisz, że ja mówię prawdę? No myślę, że tak. Zdecydowanie. Wiele razy mówiłaś prawdę, nawet jak czasami nie wszyscy chcieli jej słuchać. Posłuchaj. Czy to, co ktoś mówi na twój temat, zmienia to, kim jesteś? Królowa Elfów zrobiła wielkie oczy. Jak to? Wyobraź sobie, że trolle przychodzą pod twój zamek, żeby go zdobyć i mówią: Królowa Elfów nie umie liczyć! I krzyczą to pod twoim zamkiem. Czy to zmienia to, czy ty umiesz liczyć, czy nie umiesz? No nie, to nic nie zmienia, przecież oni chcą zdobyć mój zamek. Dokładnie. I teraz wyobraź sobie, że ten krasnal Bruno, że on nie zmienia tego, kim jesteś. Bo jesteś cały czas tą królową elfów, którą znam, tą, która potrafi robić niesamowite rzeczy, której zależy na swoich elfach, której zależy na całej krainie, która potrafi robić spotkania dla wszystkich, która potrafi ze swoim wojskiem podchodzić i nawet negocjować z małymi ludźmi, którzy są strasznie, strasznie niebezpieczni, chociaż są bardzo mali, i która nie boi się troli, które są ogromne, chociaż nie, nie najmądrzejsze na świecie, ale jednak bardzo groźne. Ty jesteś tą królową elfów, której zależy. Królowa elfów, kiedy to wszystko usłyszała, zaczęła zdawać sobie sprawę z tego, że Marta ma rację. Że to, co ktoś o niej mówił, nie miało większego znaczenia względem tego, kim była. No tak, no tak. Przytuliła mocno Martę. Wiesz co? Musimy porozmawiać z tym Brunem. On jest bardzo niebezpieczny. Tylu moich elfów już chodzi smutnych, bo im coś powiedział. Trzeba z nim porozmawiać. Kiedy Marta i królowa elfów zaczęły go szukać, okazało się, że go nie było. Gdzie on jest? Pegaz zaczął się rozglądać. Nie ma go w pałacu. Gdzieś zniknął. Ku uldze przynajmniej większości. Patrzcie, strażnicy przy bramie płaczą. Kiedy Pegaz do nich podszedł, zapytał z ciekawością, co się stało. A strażnicy chlipo, chlipiąc strasznie powiedzieli, bo on powiedział, że mamy brzydkie dzidy. Marta spojrzała na dzidy strażników. A w zasadzie właściwie, dlaczego wy macie dzidy? Nie powinniście mieć łuków? Łuki mamy za plecami, ale dzidy mamy na wszelki wypadek. Ale czemu te dzidy miałyby być brzydkie? Zapytała Marta, która nie rozumiała za bardzo koncepcji wojny, bo, bo po co walczyć, jak można rozmawiać? Miała takie zdanie.
A strażnicy spojrzeli na swoje dzidy i w sumie nie potrafili powiedzieć, dlaczego miały być brzydkie. Ale jakoś tak bardzo ich to dotknęło. I wtedy Marta zadała im ważne pytanie. Słuchajcie, chcielibyście, żeby inni patrząc na was wiedzieli, że jak macie te dzidy, to dbacie o bezpieczeństwo, prawda? Tak. No właśnie. I wydaje mi się, że dokładnie tak jest. Przynajmniej tak długo, jak nie płaczecie. Bo jak płaczecie, to ktoś z boku może pomyśleć, że nie zadbacie o to bezpieczeństwo. Więc mówię wam, nie płaczcie za dużo, bo to, bo to może nie pomagać, szczególnie jak się jest strażnikiem jednego z najbardziej bezpiecznych i niesamowitych zamków w okolicy. Słuchajcie, ten zamek jest w górach, ale ma bramę. Więc dopóki brama jest pilnowana, to nikt go nigdy nie zdobędzie. Dzięki wam jesteście filarami tego zamku. Fila co? No filarami. Marta zaczęła się zastanawiać. No wiecie, filar to jest taki na przykład betonowy kloc, na którym opiera się budynek. Aha. No albo taki walec chyba. Nie miałam jeszcze geometrii w szkole, więc nie będę tego dokładniej rozwijać, ale coś takiego słyszałem, że filary są ważne. Aha, strażnicy rozpromienili się trochę. A tymczasem Pegaz zauważył, że Krasnal Bruno szedł w kierunku miasta trolli. O nie, przecież one są głupie, pomyślał Pegaz. Jak on im zacznie mówić różne rzeczy, to będzie bardzo źle. Marta, musimy tam pędzić. Ale to strasznie daleko. To nic, polecimy. Marta wsiadła na Pegaza i zaczęli lecieć i lecieć i lecieć. I silny wiatr, który pojawił się w tej krainie, był chyba pierwszym wiatrem, którego Marta doświadczyła z taką siłą. Wow, lecimy pod wiatr, my tam nigdy nie dolecimy. Dolecimy. Pegaz walczył z wiatrem, ale dolecieli dość późno. Kiedy zaczęli pytać w mieście trolli o krasnala Bruno, jeden z trolli powiedział: no tak, przyszedł tu taki mały z czerwonym nosem i powiedział, że jestem gruby. I co się stało? No jak to co? Walnąłem go maczugą, odleciał tam trzy drzewa dalej. Walnąłeś go maczugą? No tak, nie będzie mi mówił taki mały z czerwonym nosem, że jestem gruby, przecież ja to wiem. Po co mnie będzie obrażał?
O rety. I co się stało? Próbował jeszcze jakimś dwóm innym trollom powiedzieć, że mają krzywe nosy i że są brzydcy i zaczęli go gonić z maczugami. O tam uciekał. O! I uciekał tam naprawdę? No tak! Widzieliśmy, że go, że go stąd wypędzimy, jak będzie się tak odzywał do starszych. Ho, ho. Czyli, czyli wy się nie daliście Brunowi. <laughs> Daliśmy. O takiego, takiego niewdzięcznego krasnoluda to jeszcze w życiu nie widziałem. Chyba zakażemy krasnoludom zbliżać się do naszego miasta, bo jeszcze się drugi taki pojawi. Aha, i gdzie poszedł? O tam, tam, widzicie? Tam? Przecież tam mieszkają mali ludzie. Ojej. Czy mali ludzie dadzą się obrażać Brunowi? Oto jest pytanie. Mali ludzie to nie trolle. Trolle mają bardzo proste myślenie. Tak pomyślała Marta, że oni, oni jak czują, że ktoś coś tutaj źle im mówi i chce, żeby im było źle, to oni to szybko wyczuwają. To jest niesamowite. Elfy są dużo bardziej złożone. Odczuwają, elfy grają na harfach, lubią sztukę, myślą dużo, więc jak ktoś je obraża, to zaczynają się zastanawiać. A trolle? O, trolli się nie da obrazić. One wiedzą, co mają czuć i jak mają myśleć, bo są trollami. Zresztą nawet jakbyśmy próbowali namówić je do wąchania kwiatów albo słuchania harfy, to pewnie by się nie dało. Pegaz pokiwał głową. Wydaje mi się, że masz rację. Lećmy szybko do małych ludzi. Zobaczmy, co tam się będzie działo. Mali ludzie to była zupełnie inna bajka niż trolle i zupełnie inna bajka niż elfy. Otóż pierwszy mały człowiek, którego spotkała Marta, był bardzo zapłakany. Spotkałeś krasnoluda? Tak. I powiedział ci coś złego? Tak. I, i jest ci z tym ciężko? Oj, bardzo. A gdzie on jest? Wydaje mi się, że na placu. Chyba nasi już go przywiązali i teraz będą chcieli go zjeść albo, albo coś z nim zrobić. A czemu? Wydaje mi się, że, że zaczął naszego wodza tak strasznie, ale to strasznie denerwować i nasz wódz nie wytrzymał. Nie wytrzymał? Nie wytrzymał, kazał go związać. O rety, a nie macie tu jakiegoś takiego prawa, żeby przybyszów nie wiązać? Mieliśmy, ale wódz kazał senatowi bardzo szybko je zmienić. Przegłosowali je w pięć minut, bo połowa senatorów była obrażona przez krasnala.
I bardzo chcieli szybko zmienić prawo. Ojej, to teraz jest u was niebezpiecznie. Nie, nie, prawo dotyczy tylko krasnoludów. Aha, to dobrze. Pegaz, który się trochę wystraszył, już się uspokoił. Dobrze, lećmy, lećmy na ten rynek i zobaczmy, co tam się dzieje. Faktycznie, Krasnolud Bruno był związany i zakneblowany, czyli miał w buzi takie coś, żeby za dużo nie mówić. Marta postanowiła interweniować. W końcu to jest jednak żywe stworzenie, nie można tak z nim postępować. Ty wiesz, ty wiesz, co on powiedział? Dowódca małych ludzi, kiedy zobaczył Martę, to się nawet ucieszył. Stwierdził, że będzie mógł z kimś porozmawiać. Ty wiesz, co on powiedział? On powiedział, że ja nie wiem, ile to pięćset trzydzieści dwa tysiące dwadzieścia jeden podzielić przez szesnaście. I on zaczął moim ludziom mówić, że ja się nie znam na matematyce. Marta próbowała sobie wyobrazić, jak to policzyć i nie była w stanie. Ty wiesz, że ja nie wiem? Nie wiesz? Ja też nie wiem, ale, ale moi ludzie nie mogą wiedzieć, że ja nie wiem, bo przestanę być wodzem, bo oni myślą, że ja się znam na matematyce. Ale, ale wodzu, przecież to jest bardzo trudne zadanie matematyczne, to trzeba by jakoś rozpisać. Ja bym musiała starszego brata zapytać. On pewnie by też nie wiedział, a nawet jakby taty zapytać, to pewnie by tak w głowie tego nie policzył. To jest super trudne. No tak, ale on powiedział, że ja się nie znam na matematyce i ja nie potrafiłem tego policzyć, więc powiedziałem, że jest szpiegiem, że próbuje nas tutaj wszystkich e, oszukać i wywołać wojnę. No i zarządziłem karę śmierci. Karę śmierci? Nie, karę śmierdzi. Co to jest kara śmierdzi? Będzie śmierdział. Wrzucimy go do szaletu i będzie tam przez kilka godzin, a potem go wyjmiemy i wypuścimy. Ale to straszna kara, nie można tak nikogo karać. A można przychodzić tu i mówić, że ja nie znam matematyki? Wodzu, znasz matematykę na takim poziomie, na jakim jest ci potrzebna. Wiesz, ile to dwa plus dwa? Wódz spojrzał wystraszony na Martę i już się wydawało, że powie, żeby ją też wrzucić do tej kary śmierdzi, ale na szczęście popatrzył na swoje palce, zobaczył dwa, dwa. To jest na pewno mniej niż pięć, powiedział wódz. Marta odetchnęła z ulgą, wystraszona, że wódz nie będzie wiedział, co odpowiedzieć. Tak, to na pewno jest mniej niż pięć. To jest bardzo dobra odpowiedź, wodzu. Znasz matematykę, widzisz? A jeden plus jeden?
Wódz zdenerwowanym wzrokiem spojrzał na swojego doradcę, który stał obok. No, to jest akurat proste, to wiem. To jest też mniej niż pięć. Bardzo dobrze, wodzu, powiedziała Marta. To też jest mniej niż pięć i to jest dobra odpowiedź. I, i matematykę znasz na takim poziomie, na jakim jest ci potrzebna, odpowiedziała dyplomatycznie Marta, która miała młodszego brata i wiedziała, że jak go krytykuje, to on się zaczyna strasznie denerwować. I miała wrażenie, że mały człowiek jest dokładnie jak jej młodszy brat. Tylko że jest wodzem i ma dużo małych ludzi z dzidami dookoła i niektórzy mogą mieć łuki i tak dalej. I Marta musiałaby się bronić ogromną wyobraźnią, żeby jej nic dziwnego nie zrobili. A pomysły mieli straszne. Mali ludzie byli niesamowicie kreatywni. Ich kreatywność to może być e, zupełnie inna bajka, ale, ale Marta nie chciała w tym momencie ryzykować spotkania z ich kreatywnością. Słuchajcie, Bruna dobrze by było jednak wypuścić i spróbować zresocjalizować. Resocjalizować? Mały człowiek się zdziwił, czyli, czyli walcem przejechać? Co to znaczy resocjalizować? E, to znaczy, żeby przestał robić tak źle, jak robi. A, to bardzo chętnie, tak. Nie chciałbym, żeby tak robił dalej, bo jak tu kiedyś jeszcze raz przyjdzie, to kolejna kara to będzie wystrzelenie z katapulty w stronę trolli, a one go bardzo nie lubią. Ojej. Myślę, że warto mu o tym powiedzieć. Wódz zarządził przyniesienie krasnoluda Brunona i powiedział, że teraz niech krasnolud mówi za siebie. No i krasnolud zaczął mówić. Wy wszyscy jesteście tępsi niż najtępsze kamienie. Dlaczego tak mówisz? Zapytała Marta. Bo tak myślę. A mogę mówić, co myślę, bo jest wolność słowa w krainie krasnoludów. Naprawdę? Marta spojrzała na wodza i powiedziała, hmm, ja myślę, że te wszystkie kary to powinniście od razu mu dać, bo to chyba nic nie, nic, nic nie wygramy. Jakie kary? Zapytał Bruno zaciekawiony. W końcu usłyszał o jakichś karach. Marta spojrzała na niego i zanim mały wódz zaczął mówić, Powiedziała, hmm, pierwsza kara to, że cię wystrzelą w stronę troli z takiej wielkiej katapulty, a trolle ponoć bardzo cię nie lubią. Ale ta kolejna kara, kara śmierdzi, to będzie tak straszna, że przez kilka tygodni nawet mycia to się pewnie nie odmyjesz, więc lepiej jej nie próbuj. A nie wiem jeszcze, co kolejnego wymyślą, bo mali ludzie są bardzo, bardzo kreatywni. Więc skoro nie chcesz ze mną rozmawiać, to wodzu, daj od razu wszystkie kary i to najlepiej naraz. Może, yy, może do tych troli to go wyślij od razu już takiego wysmarowanego. To szybciej go wywąchają, gdzie jest. Bruno zrobił się lekko czerwony, co na krasnala było dość nietypowe. E, ale ja nie chcę żadnych kar. Dlaczego chcecie mi dawać kary? Bo robisz źle, powiedział wódz. Nie wolno przychodzić do żadnego wodza i mówić mu takich kłamstw, jak ty robisz. Tak? A wiesz, ile to jest pięćset trzydzieści dwa miliardy sześćset dwadzieścia trzy miliony? Marta przerwała. Krasnoludzie, a czy ty wiesz, ile to jest pięćset dwanaście podzielić przez osiemdziesiąt jeden i pół? A to jest przecież bardzo proste. Mały wódz wystraszył się, bo nie miał pojęcia, ile to jest, a usłyszał, że to jest bardzo proste. Wszyscy jego doradcy, którzy stali obok, też się wystraszyli, bo też nie mieli pojęcia, ile to jest. I nawet nie do końca wiedzieli, jak to policzyć. A krasnolud zrobił wielkie oczy i powiedział, no oczywiście, że wiem, ale nie powiem, bo ja się nie lubię chwalić swoją wiedzą. Marta nie dała długo czekać. Tak, bo nie wiesz, niestety. Ale to nie jest żaden problem. Możesz się nauczyć. Matematyka jest nauką, której można się nauczyć. Ale nie wolno mówić innym takich bardzo trudnych zagadek i potem śmiać się z nich, że nie wiedzą. To jest niemiłe, to jest nieprzyjemne i nikt tego nie lubi. Krasnolud zaczynał chyba powoli, powoli rozumieć, o co Marcie chodzi. I teraz wyobraź sobie, że tak jak ja cię zapytałam, ty pytałeś wielu, wielu innych wcześniej, zrażając ich do siebie, zniechęcając i powodując często bardzo duży ból. Widziałam płaczących strażników, nie powiem gdzie. Mali ludzie się zainteresowali. U nas? Jak u nas, to ich skażę na jakąś karę. Nie, nie, nie u was. U troli? Jak u troli, to będę się z nich śmiał przez najbliższy miesiąc. Nie mogę powiedzieć. Czyli u troli? Nie, nie u troli. U elfów? Nie mogę powiedzieć. Nic nie powiem.
Marta się troszkę uniosła, ale mały wódz zrozumiał, że nie może dalej pytać Marty, bo to już się robi niebezpieczne. Pegaz zarżał wesoło, myśląc o tym, jak mali ludzie mogliby się bezczelnie potem naśmiewać, ale ucieszył się, że Marta nie zdradziła strażników elfów. Mali ludzie mieli swoje pomysły, żeby się dowiedzieć kto, ale na szczęście elfy w życiu tego nie powiedzą, a trolle przecież nie wiedzą. Więc szansa, że mali ludzie będą wyśmiewać się z tego, jak strażnicy się popłakali w elfiej krainie, była żadna. Natomiast Krasnal Bruno zadał bardzo ważne pytanie. Czy jest coś, co mogę zrobić, żebyście mnie nie ukarali? Marta się ucieszyła. Ale mały człowiek szybko przerwał, powiedział: nie, my uwielbiamy karać winnych. Eee, wodzu, może zróbmy taką trochę grę, że jeżeli jeszcze raz Krasnal Bruno będzie się zachowywał w sposób obrażający innych i taki bardzo, bardzo zasmucający innych, to wykonacie wszystkie kary, ale dwa razy bardziej, a teraz nie. Mały wódz uwielbiał hazard. W związku z tym dał się podpuścić. No dobrze, ale to co mamy teraz zrobić? No teraz trzeba go wypuścić. A jak jeszcze raz zostanie złapany na tym, co robił do tej pory, to wszystkie kary razy dwa i jeszcze coś kreatywnego wymyślcie. O tak, tak. Możemy go wytarzać w smole, a potem w pierzu i wrzucić między kaktusy. <laughs> Hehe. Krasnal Bruno y, nie ucieszył się na tą wizję, a nawet lekko zmarszczył nos. E, to rozwiążcie mnie, to ja już sobie pójdę. I nie będziesz nikogo obrażał? Eee, postaram się. A mogę obrażać w innych krainach? Marta spojrzała na małego człowieka, na Brunona i powiedziała, podnosząc lekko palec do góry, tylko w jednej. Możesz obrażać, ale tylko tak, żeby cię słyszeli, troli i nikogo więcej. O nie, o nie. Marta nie wiedziała, jak wiele guzów w przyszłości przyniesie to Brunowi, ale z drugiej strony, jak bardzo zmieni to jego postawę do życia. Bo od tej pory starał się mówić mniej Trochę przegryzał język, jak już go tak korciło, żeby coś złego powiedzieć. Nawet zaczął się powoli trochę uśmiechać. Z nudów zaczynał słuchać ludzi, i krasnoludów, i elfów, i, i nawet troli, bo wiedział, że obrażając trolle od razu dostaje guza w głowę, więc, więc nie, a trolle miały strasznie duże maczugi. I nawet twarde krasnoludzkie głowy jednak miały problem z tymi maczugami. Kiedy Marta odlatywała, zaczęła zastanawiać się nad swoim życiem. Czy mi się zdarza kogoś celowo obrażać? Oj, chyba czasem tak. I te pytania, na które sama nie znam odpowiedzi. Hmm, muszę chyba coś z tym zrobić. Jak to dobrze, że w moim świecie nie ma wodza małych ludzi, który by miał takie ciekawe pomysły na kary. Marta przeleciała z Pegazem przez czarną dziurę, pożegnała go i ruszyła do samochodu. Tato, tato, a czy jak byłam mniejsza, to cię czasem denerwowałam? Tata spojrzał na córkę i powiedział: wiesz, Marta, ja już nie pamiętam. Może, a może nie. Pewnie jak będziesz nastolatką, to będzie ciekawie. Ale to jeszcze, jeszcze długa droga przed nami i pewnie zupełnie inna historia.